Siemanko. Słuchajcie, dzisiaj zrobię unboxing mojego pistoletu, który sobie zanabyłem za ciężko zarobione pieniądze. Miałem okazję, jak ktoś tam mnie obserwuje od pewnego czasu, no to testowałem sobie, dostałem od kolegi Rafała kilka rodzajów pistoletów firmy Walcom i po jakimś tam okresie testowania postanowiłem sobie nabyć. No, wybór padł na Kombat Slim, dlatego że i cena jest dla mnie przystępna, bo to jest na różnych tam źródłach oczywiście znajdziecie między 900 a 1100, 1200 zł. Jest jeszcze wersja uboższa, bo ona tam czegoś w sobie nie ma, już pytałem się, ale już mi wyleciało z głowy. To jest ta wersja bogatsza, no tam zaraz zobaczymy w środek, no to możemy się domyślać, że albo brakuje manometru, albo zestawu naprawczego. Jest, no to sobie opiszmy mniej więcej, jak to wygląda. No ja sobie wziąłem akurat z dyszą 1.3. Jest to fajne takie pudełko, tutaj takie zamykanie, podobno jest jeszcze w walizce. Co mamy w środku? W środku mamy pistolet Walcom. Jest obrandowany, także trudno się pomylić. Ktoś, kto się zastanawia, czy to jest plastik. No panowie, ja się rozpytałem, trochę rozpatrzyłem, jeśli chodzi o te pistolety. Nie wiem, nie znam się, być może to jest jakiś rodzaj plastiku, na pewno to jest plastik, tylko że ten plastik się nazywa Kevlar. Ten pistolet jest zbudowany z kevlaru, z magnezu i prawdopodobnie ze stali. Aż tak bardzo nie wchodziłem. Włoska produkcja, no to widzieliśmy. Powiem Wam tak, jest lekki. Co mi się na pewno w nim podoba, <laughs> co testowałem, paint remover go nie rozpuszcza, także możecie smagać go ile chcecie. Bardzo szybko się odkręca głowicę. To jest dosłownie kilka ruchów względem konkurencji, to tam trzeba kręcić, kręcić, kręcić. A na przykład to, co mi się nie podoba w Iwacie WB400, dobrze mówię, no to jest tak drobny gwint, że jak jakiś cham się uprze i spróbuje krzywo wkręcić, jeszcze sobie pomoże kombinerkami, to może poniszczyć gwint. No tutaj takiej możliwości nie ma, jak już złapiemy gwint, to po prostu jeden obrót i mamy zaczepioną głowicę. Sam pistolet jest lekki, fajnie leży w dłoni, nie jest jakiś specjalnie, no widać, że to jest fajnie, fajnie wykonane. No komuś może ten plastik nie odpowiadać, no to już wszystko zależy od gustu, ktoś lubi zimny pistolet w łapie, no to plastik mu się nie spodoba, tak? To nie jest plastik, kevlar, wiecie, kamizelki kuloodporne, inne chuje muje, tak? Dalej w zestawie mamy manometr taki zwykły, w takiej fajnej obudowie, ja to już smagałem nitrem. To się dosyć szybko jakby zapieprza, tak? Ale ja będę chował pistolecik w pudełku, ponieważ od nowości mam go i mogę o niego dbać, no to będę sobie go chował, mył, ewentualnie takie rzeczy. Oczywiście to też jest obrandowane firmą, tak, manualny. To trzeba sobie dokupić, dlatego że to ja dokupiłem, tego nie ma w zestawie, tutaj dałem teflon. To jak się zakręca na pistolet tutaj oczywiście, to wystarczy sobie, o czekajcie, ostrość złapię. Jak sobie zakręcacie, nie trzeba tutaj nic uszczelniać, bo to jest, nie wiem jak to się fachowo nazywa, ale to się samo dociska, rozpiera i tutaj już nie ma nieszczelności. Pistolet już podłączałem jakby pod powietrze i wiem.
Dokręcić troszkę manometrem tam, w którą stronę chcecie go mieć i tam już jest wszystko szczelne. Czyli mamy to jeszcze w zestawie. Mamy w zestawie kubek, który ma chyba ponad 600 ml. Fajny, taki świecący, one wszystkie takie fajne jak są nowe, tak? W środku fajny gadżet, bo w środku mamy, o, oprócz tych trzech filterków, ale filterki to są groszowe sprawy, ale tutaj są w zestawie, tak? O, takie. Te takie zwyczajne, wiecie. Ale one są dodane do zestawu. No, niektórzy używają, niektórzy nie używają. Dokupić jest żaden problem, cena nie jest wygórowana. No, tam chyba bodajże, nie wiem, z 10 zł za 20 sztuk. Tu w zestawie mamy olej mineralny do smarowania ruchomych części, czyli jakby się ktoś zastanawiał, jakich ruchomych części, to ja sobie będę tu puszczał w gwint, ewentualnie tutaj gdzieś w te szczeliny, wiecie, tutaj w jakąś regulację, tak niech sobie kapnie, niech sobie nie zostanie, bo nie, nitro to i tak wszystko wymyje, więc można sobie kapnąć raz na jakiś czas. Mamy też wycior w zestawie, pudełeczko z częściami i z tym chyba to jest do demontażu tego wszystkiego. Zestaw naprawczy tak zwany. Wszystkie jakieś tam o-ringi, jakieś rzeczy do wymiany. Ale umówmy się szczerze, jak będziemy dbać o pistolet, nie będziemy go kisić godzinami w nitrze, tylko po każdorazowym użyciu będziemy go myć i chować elegancko do pudełka, to ten zestaw naprawczy nam się naprawdę za bardzo długi, długi, długi czas przyda, tak? Więc to jeśli chodzi o zestaw, jeszcze w zestawie tu mamy klucz z taką fajną gumową rączką, nie plastikową, tylko on taki jakiś fajny gumowaty, oczywiście obrandowany, wszystkie potrzebne dziurki, żeby odkręcić każdy z możliwych tutaj gadżetów. No i jeszcze jeśli chodzi o zestaw, to mamy instrukcję obsługi. Niestety tutaj chyba nie ma w języku polskim. Ruski pomijam. O, tutaj go schowam, nie ma go. O, tutaj nie ma. O, i tak go jeszcze schowam. No to mamy w tych językach, reszta języków się nie liczy. I mamy oczywiście rozpiskę gratów, czyli jak nam się coś jednak w pistolecie wysypie, nawet mamy ten rzeczony plasticzek, o, ten oznaczony, jak chcemy mieć wszystko oryginalne, a to się za jakiś czas zabrudzi. Mamy numery referencyjne, jak to się mówi, możemy do przedstawiciela Walcomu zadzwonić i sobie jakieś tam brakujące nam elementy dokupić. I teraz tak, nie wiem, czy wspominałem, czy nie, jeśli chodzi o cenę, ten pistolet można dostać w granicach 1000 zł, tam plus minus stuwa, bo to różnie bywa. Podobno jest jeszcze wersja taka uboższa. Jeśli chodzi o ten pistolet, czegoś brakuje i tu miałem właśnie wspomnieć, no to albo brakuje zestawu naprawczego, może oleju brakuje. Pytałem się, ale wyleciało mi z głowy. No ale po co ma brakować, po co mamy potem za tym wszystkim latać? I powiem tak, do kogo ten pistolet jest dedykowany? Jeśli komuś jest szkoda dać 3000 na satę i watę, jakieś inne historie, spokojnie może tego pistoletu używać. Ja sobie go wybrałem, uważam, że sobie dam radę i jako ktoś, kto zaczyna przygodę z lakiernictwem, właśnie od takiego pistoletu Spokojnie może sobie zacząć, bo jest nieraz takie są zapytania na forum, wiecie, jaki pistolet byście polecili na pierwsze malowanie. No powiem Wam tak, porządny. Porządny dlatego, że jeśli weźmiemy sobie nieporządny, to nie będziemy wiedzieć, czy to my robimy błąd, czy to lakier jest do dupy, czy to może pistolet daje dupy, tak? Bo jeśli chodzi o lakiernictwo, narzędzia mają znaczenie. I moim zdaniem, jeśli chodzi o pistolety, i sam sobie kupiłem ten pistolet, także Was nie ściemniam, nikt mi go nie ofiarował, po prostu wybrałem sobie pistolet, który jest solidnie wykonany. Przy okazji ciekawy, no bo wiecie, te wszystkie metalowe pistolety to już się obgrały, a tutaj jest taki. Ja jeszcze Wam zrobię jeden unboxing, jak to się mówi, dlatego że jeszcze sobie zamówiłem Carbonio Mini, takiego z dyszą 1.2. Bardzo mi się podobał jego poprzednik metalowy. Jego już nie produkują, robią sobie Carbonio w Ego dokładnie. I też kosztuje troszeczkę więcej od tego, tam powyżej 1000 chyba 200 zł. I będę miał taki po prostu komplet. Będę sobie smagał samochody równo. Już widzicie tutaj błotniki czekają. Nie wiem, czy będę je szpachlował jutro, czy pojutrze. Jutro będę malował komorę silnika. A ogólnie pistolet, jako ktoś, mówię, szuka pistoletu na pierwszy raz, wrzuciłem zdjęcia z pistoletem, bardzo dużo pozytywnych opinii, ludzie to używają i mi się wydaje, że taka rozsądna cena. No, ja jestem ciekaw, bo Walcom jest jakby włoską produkcją, trochę mniej znaną od Saty, Iwaty i DeVilbisa. A jeśli chodzi o DeVilbisa, to jeszcze słówko powiem, miałem kiedyś z nim do czynienia, malowałem jakiś czas. Bardzo mi się nie podobało, jak się rozmiękczały te uszczelki jakieś tam wokół głowicy, czy wrzuciłem kiedyś do nitro i wyjąłem dwa razy większą, także też pewne ma swoje wady. Podejrzewam, że każdy pistolet i ciekawi mnie jest jedna rzecz, ile by kosztowała Sata bądź Iwata, gdyby nie była tak już znana, tak? Wydaje mi się, że ten pistolet spokojnie mogę polecić. Mogę polecić, sam go kupiłem, miałem okazję już nim robić. Wszystko to wygląda dobrze, tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak będzie malował, bo słuchajcie, ja go wziąłem w konkretnym celu. Chcę mieć pewny nowy pistolet, nieobarczony zużyciem, właśnie na tę BM-kę, którą tutaj obserwujecie jej fragmenty. Także słuchajcie, oglądajcie, bo dzisiaj mamy bodajże koniec marca, 26, 7, dobrze mówię. Na pewno w następnym tygodniu po tym dniu zaczniemy już takie porządne malowanie, a jutro jak ktoś będzie chciał śledzić, no to zapraszam na stronę, będę malował komorę silnika. <laughs> Także słuchajcie, ja polecam, sam sobie kupiłem, cena jest adekwatna do jakości, a może nawet jakość jest większa niż cena. Fajny pistolet. Słuchajcie, zobaczycie go w akcji, zobaczycie go na BMW. Mam nadzieję, że się sprawdzi. Na razie.